Cześć, witam Cię. Nie każdy musi to robić. Nie każdy musi być szczęśliwy. Nie każdy musi być networkerowcem. Ale może. Powiedz mi, co wolisz. Wolisz network, czy wolisz Netflix? Network marketing to nie jest tylko ogromna szansa dla Ciebie, żebyś zmienił, zmieniła swoje życie, żeby Twoje zarobki były o wiele, wiele większe jak do tej pory. To jest również bardzo mocna gałąź gospodarki światowej. Są milionowe, wielomilionowe, multimilionowe bym powiedział, obroty wszystkich firm, e, które pracują w tym, w tym systemie network marketing. Dlaczego jest tak dużo krytyki, tak dużo kontrowersyjnych e, zdań na ten temat, na temat network marketingu? Moim zdaniem jest to spowodowane tym, że ludzie nie rozumieją tego systemu. Ludzie nie rozumieją, jak w ogóle network marketing funkcjonuje albo powinien funkcjonować. Network marketing to jest najprostszy biznes, najprostszy krok, żeby uwolnić się od pracodawcy, żeby uwolnić się od tego systemu, w którym większość ludzi jednak pracuje. Network marketing pozwoli tobie, tobie zadecydować, jak ty to robisz, jak ty to prowadzisz. Nie jest to łatwe, ale proste. Firma zadba o wszystko. Firma zadba o, o produkty, który, którymi będziesz obracać, które będziesz polecać, które będziesz sprzedawać, tak? Firma zadba o dostawę, firma zadba o roz, rozliczenia, o wszystko zadba firma. To jest taka, taka e, franczyza, ale dużo, dużo tańsza. Weźcie sobie, wykupcie franczyzę, przykładowo e, firmy, która takie kanapki robi, tak? E, to zobaczycie, ile taka franczyza kosztuje. Tam ten, ten, ten franczyzodawca też wam o, e, zadba o prawie o wszystko, tak? Ale wy za to musicie słono zapłacić. Network marketing jest to bardzo prosty i skuteczny biznes.
Praca, rozpoczęcie pracy, rozpoczęcie współpracy z firmą networkową jest właściwie bez żadnegokolwiek ryzyka. Współpraca z każdą firmą networkową jest związana z Twoim rozwojem. I jeżeli dasz sobie szansę rozwoju, nauczysz się, jak rozmawiać z ludźmi, jak e, nawiązywać kontakty, nauczysz się, jak organizować sobie czas, jak mówić przed wieloma ludźmi, jak sprzedawać siebie samego, tak? Jak sprzedawać produkty, polecać te produkty. Tego wszystkiego się nauczysz w networku. Nawet jeżeli kiedyś zadecydujesz, że już nie chcesz tego robić, to to, czego się nauczyłeś, tobie zostanie i pomoże na pewno w dalszym życiu. Także współpraca z firmą networkową da ci dużo więcej niż oglądanie Netflixa. Na pewno inspirują cię ludzie, którzy umią mówić, tak? Którzy nie boją się wstać gdzieś na jakimś zebraniu, wstać i przed wieloma, wieloma ludźmi powiedzieć swoje zdanie. Tego się możesz wszystkiego nauczyć właśnie w networku. W network marketingu nauczysz się również ponosić porażki. Nauczysz się, że ktoś ci odmówi. To jest codzienny chleb właściwie, że ludzie odmawiają. Tak jak już powiedziałem, ludzie odmawiają, bo czegoś nie rozumieją, czegoś się boją. A jak ludzie właśnie czegoś się boją, to uciekają i wolą z tym nie mieć nic, nic do czynienia. Tak? Twoim zadaniem jest im to przedstawić. Twoim zadaniem jest wytłumaczyć, jak to funkcjonuje, na czym to polega, jak to może innym ludziom właśnie e, pomóc. Bo my jako networkowcy pomagamy ludziom. My oferujemy produkty, które mogą im pomóc. My pokazujemy ludziom również nasz biznes, do którego właściwie teoretycznie każdy może dołączyć. Oczywiście nie każdy dołączy do networku, nie każdy musi robić to, co my, ale wielu ludzi chciałoby dołączyć, chciałoby tak, tak żyć, jak my żyjemy, tylko nie wiedzą, jak to zrobić, nie wiedzą, czy to dla nich, Tak? Ale jeżeli nikt im tego nie wytłumaczy, nikt im tego nie, nie pokaże, no to oni się sami nie odważą, żeby do kogoś zadzwonić, do nas zadzwonić, tak? Dlatego my oferujemy cały czas, oferujemy e, wsparcie, wsparcie mentalne, wsparcie informacyjne, tak? Zawsze każdy, kto, kto chce z nami porozmawiać, jest mile widziany. Nawet jeżeli zadecydujesz, że mimo wszystko boisz się albo nie chcesz tego robić, tak? Tak to wygląda. Jeżeli masz ochotę do, dołączyć do networku, do naszej firmy, do naszego zespołu, nikt się nie będzie pytać, jakie ty masz wykształcenie, nikt się nie będzie pytać, co ty umiesz, coś ty już w życiu robił, tak? No chyba że tak sobie, żeby porozmawiać. E, nikt się nie będzie pytał, <laughs> ile masz lat, bo to jest obojętne, tak? Masz skończone osiemnaście lat, możesz pracować, czyli możesz budować swój własny biznes. Nad tym się musisz też zastanowić, że tu z nami możesz zbudować coś wielkiego dla siebie, mając wsparcie firmy, mając nasze wsparcie, mając wsparcie wszystkich innych ludzi, którzy budują taki sam biznes. Ważne jest to, czy ty chcesz. Ważne jest to, czy ty chcesz pos- poświęcić swój wolny czas na początku, swój wolny czas, żeby rozwinąć swój biznes, żeby się nauczyć tych podstawowych rzeczy, które są potrzebne. W networku nie jest ważne, kto ty jesteś, skąd pochodzisz. W networku liczy się, ile ty wypracujesz. Efekty twojej pracy się liczą i za to będziesz wynagradzany, wynagradzana. Jest to sprawiedliwy system. Żeby osiągnąć sukces w network marketingu, ty musisz być głodny, głodna sukcesu. Ty musisz chcieć, ty musisz chcieć rozwijać siebie, rozwijać innych ludzi, pomagać innym ludziom. Jeżeli chcesz osiągnąć sukces w network marketingu, musisz z wieloma ludźmi współpracować, chcieć pomagać ludziom. Czy to jest produktami, czy to jest naszym biznesem. Im więcej ludzi będziesz mieć którym pomożesz, którzy będą szczęśliwi, że ciebie spotkali na, na swojej drodze, tym większy twój sukces będzie. Ale to trzeba chcieć, to trzeba być naprawdę głodnym tego, tej, tej, tej działalności, być głodnym tego sukcesu. I tu musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ty jesteś głodny, głodna? Czy chcesz naprawdę innym ludziom pomagać? Dam ci teraz cztery takie tipy. Co zrobić, żeby poczuć ten głód i żebyś mógł wystartować, mogła wystartować prawie jak rakieta w tym biznesie. Cztery takie tipy, które wystarczy sobie zorganizować, wypracować w sobie, żeby właśnie osiągnąć ten sukces. Pierwszym takim tipem to jest rób to, co kochasz. Pokochaj to, co robisz. Pokochaj ten biznes, pokochaj nasze produkty. Pokochaj pomaganie innym. A zobaczysz, że to ci będzie przychodzić z łatwością. Będziesz rano wstawać z łóżka i, i, i myśleć tylko i wyłącznie o tym, żeby do kogoś nowego zadzwonić, umówić się na termin, porozmawiać o produktach, o biznesie. Tak jak już powiedziałem, pomagaj innym. My możemy tym ludziom pomagać na różnych płaszczyznach. Czy to będzie płaszczyzna wygląd, czy to będzie zdrowie, czy to będzie fitness, czy to będzie właśnie praca, zarabianie pieniędzy. Rób to, co kochasz. Pokochaj to, co chcesz robić. To był pierwszy punkt. Drugi, drugi punkt. Wypracuj w sobie tak, e, taką osobowość lidera. Bądź przewodnikiem dla innych. Bądź liderem dla siebie samego. To jest też bardzo ważne. Naucz się siebie samego motywować do pracy. Dzień w dzień zacznij się od nowa motywować, żeby otworzyć komputer czy, czy e, telefon i szukać nowych partnerów biznesowych, nowych klientów. Bądź liderem twojego biznesu. Trzeci punkt. Idź swoją drogą. Nie patrz na ludzi, którzy po drodze będą ci wybijali z głowy to, co ty chcesz robić.
Wybierz sobie cel, do którego chcesz dojść i dąż do osiągnięcia tego celu. Nawet jak po drodze będziesz musiał, musiała przeskakiwać, omijać różnego rodzaju przeszkody. Twoja droga jest najważniejsza. Nawet ludzie, którzy będą cię na początku wyśmiewać, będą pukać sobie w, w czoło, co ty robisz, tak? Nagle sobie wymyśliłeś, wymyśliłaś biznes. Z człowieka tak zwanego normalnego, który od rana do wieczora pracował, tak? Może nawet na dwóch, trzech etatach, bo trzeba było jakoś ten budżet wyrównać, dziury załatać, tak? A teraz nagle biznes. Nie martw się. Ludzie zawsze się śmieją na początku. Ludzie zawsze się będą wyśmiewać kogoś, kto chce osiągnąć coś innego. Bardzo dobrze wiesz, że ludzie, którzy idą pod, pod prąd, są niewygodni. Ty też będziesz taką osobą niewygodną, bo już przestajesz pasować do, do ich schematu. Ty chcesz nagle żyć inaczej. Ale to jest twoje prawo. To jest twoje prawo zmienić swoje życie. To jest twoje prawo nauczyć się czegoś nowego. I czwarty punkt. Naucz się mówić. Naucz się mówić do ludzi. Naucz się mówić do wielu ludzi. Naucz się sprzedawać. I w końcu bądź spójny. Jeżeli mówisz, że produkty są najlepsze, że produkty są bardzo zdrowe, to używaj tych produktów. Nie rób jednego, albo nie mów jednego, a rób drugie. Nie, bądź spójny. Jeżeli polecasz pracę w networku, to rób to. Pokazuj ludziom. Cztery punkty, które wystarczy robić. Żyć według tych czterech punktów, a osiągniesz sukces. Wytrwałość do tego, tak? I cierpliwość. Jak to się mówi?
Że Rzymu nie zbudowali od razu, tak? Niczego się od razu nie zbudowało. Wszystko, co budujemy w swoim życiu, potrzebuje czasu. Wszystko, co robimy w swoim życiu, potrzebuje czasu. Jeżeli zastanawiasz się nad tym, czy jest odpowiedni moment na to, żeby zacząć, nie będzie lepszego. Każdy moment jest najlepszy. A najlepszy moment to jest już teraz. Od razu. Daj znać. Jeżeli chcesz na ten temat więcej porozmawiać, napisz komentarz. Jeżeli chcesz, żebym do Ciebie zadzwonił, napisz komentarz, że chcesz. Albo zadzwoń do mnie, obojętnie, co, co wolisz. Do tego na sam koniec powiem, słuchajcie, teraz w tym tygodniu, w sobotę, mamy wielką imprezę w Krakowie, dwudziesty ósmy styczeń, Success Day w Krakowie, w I C E, e, Kongres, Centrum Kongresowe, tak? Jeżeli oglądasz to wideo jeszcze przed sobotą i chciałbyś z nami tam być, mam dwa wolne bilety. Dwa, ostatnie dwa wolne bilety. Możesz być z nami, e, na tym, na tej imprezie i zobaczyć, jak nasza firma funkcjonuje, jak nasza firma wynagradza ludzi, którzy osiągają sukcesy i jak wyglądają ludzie, którzy współpracują z nami w tej firmie. Dołącz do naszej imprezy, dołącz do naszego biznesu, a zobaczysz, że twoje życie może się zmienić.